W kolejnym odcinku magazynu łowieckiego Darz Bór będziemy przeczesywać dzikie norweskie lasy. Żadna komercyjna wyprawa. Za pośrednictwem znajomych z Polski mieliśmy okazję przez 5 dni brać udział w tradycyjnym norweskim polowaniu na łosia i to od pierwszego dnia sezonu. Ale żeby dostać się do potomków wikingów, musieliśmy odbyć niemal dwudniową podróż samochodem, pokonując po drodze m.in. dwa olbrzymie mosty, niezliczoną ilość szlabanów, kontroli, tuneli i przeszło 1700 kilometrów, by w końcu dotrzeć na polowanie. Zapraszamy na pierwszą część naszej norweskiej sagi o łowach na łosia. Już w najbliższy wtorek na kanale YouTube oraz premierowo w poniedziałki o 21:10 na antenie Adventure HD.